18 października 1941. Obiad u patronów mojego bistra mógł się udać, ale się nie udał. Wynajęli małe mieszkanko w Passage d'Enfer, uliczka sprzed 100 lat. Cisza, pustka, prowincja w samym środku miasta. Od razu przy wejściu konsjerżka daje mi telegram. Mam być o 2:00 po południu w Châtillon. Podpisane Chapelle, czyli sam dyrektor. Siadłem do obiadu wściekły. Wszystkim popsuło to humory. Telefonuję o 2:00, aby upewnić się. Okazuje się, że Niemcy chcą zabrać naszej fabryce wszystkie samochody. Mam natychmiast przyjechać i napisać kilka listów po niemiecku. Już od kilku dni nic innego nie robimy z K, jak tylko pisanie niemieckich listów. Musi Niemcom bardzo brakować środków transportowych, jeżeli łakomią się już nawet na stare graty, do tego przerobione na napęd węglem drzewnym. Przed 3:00 byłem w biurze. Dyrektor przywitał mnie słowami: Chyba nigdy nie spodziewał się pan, że we Francji przyda się panu znajomość niemieckiego. Tak, a szczególnie dzisiaj. Zrozumiał aluzję i uśmiechnął się. W godzinę napisałem te bzdury i przed 5:00 wróciłem, witany owacyjnie przez podpite towarzystwo. Suzy, piekarka z Châtillon, była już dobrze pod gazem i wymanewrowałem z niej obietnicę 350 gramów chleba dziennie, bez kartek i bez konieczności przespania się z nią. Miała ochotę, ale mnie zależy bardziej na chlebie. Mais tu sais que je te donnerai tout ce que tu voudrais. Donne-moi du pain et ça suffit. Tu es quand même un peu vache, powiedziała mi. Vache czy nie, a chleb muszę mieć. Nieraz zdycham z głodu dosłownie. Ale jeszcze nie doszedłem do tego, żeby oddawać się za chleb. Potem się upiłem i w metro tak mnie wzięło, że chwilami traciłem przytomność. Na szczęście motorniczy zaopiekował się mną i wysadził na Daumesnil. Do domu trafiłem omackiem i w domu byłem zupełnie gotów. A Basia natrząsała się ze mnie. 20 października 1941. Dzisiaj wysłali mnie do Secrétariat d'État à la Production Industrielle, czyli do Ministerstwa Produkcji, aby napisać im tam kilka listów po niemiecku. W ministerstwie nie mają nikogo. C, gdy to usłyszał, powiedział mi: Vous pouvez noter cela comme un signe de plus de la décadence française. Właściwie to ma trochę racji. Najgorsze jest to, że coraz częściej K i ja musimy odbierać niemieckie telefony z Astorii czy z Centrakraft. Z pisaniem pół biedy, ale gadanie wcale nie sprawia mi przyjemności.
Staram się tumanić ich ile wlezie, zapuszczając się w dyskusję o niewłaściwym tłumaczeniu. Często tych baranów można zagadać. Ci Niemcy to są jednak barany. I dlatego przegrają i tę wojnę. 21 października 1941. Natarcie na Moskwę zatrzymane. Francuzi twierdzą, że Hitler kompromituje się. Napoleon o tej porze już siedział w Moskwie i zaczęło 2 dni później od nich. 24 czerwca przeszedł Niemen. Poza tym wszyscy są przekonani, że zima w tym roku zacznie się także wcześniej niż normalnie, choćby dlatego, aby i to było podobne do 1812. Popełniliśmy dzisiaj Rassenschande i byliśmy na niemieckim filmie Bel Ami z Willy Forstem. Przeróbka z Maupassanta. Bardzo dobry. Już dawno nie widziałem tak dobrego filmu. Pewnie dlatego, że Willy Forst to Austriak. 22 października 1941. Niemcy są narodem genialnym. Wszystko przewidzą, wszystko obliczą. Przetną włos na 4 części. Tylko w tych przewidywaniach zawsze czegoś brak. Najczęściej głupstwa i na tym głupstwie rozwalają się, kładą się na całego. Przedwczoraj znowu niewykryci sprawcy zastrzelili feldkomendanta Nantes. No to generał Stülpnagel kazał rozstrzelać 50 zakładników i pojutrze w południe rozstrzela dalszych 50, jeżeli sprawcy zamachu nie zostaną wykryci. I teraz Francuzi ocknęli się naprawdę. Cały plan kolaboracji, cała idea kolaboracji, obmyślona i wypracowana od roku, nie bez znacznych wyników, weźmie w łeb.